Siemanko, witajcie po raz kolejny w Minecrafcie i... I naprawdę nie wiem, co się stało w ostatnim odcinku i ja mam takie, takie what the fuck, o co chodzi w ogóle. I nie wiem, dostaliśmy się tutaj tak, że przeszliśmy przez portal w Netherze i przeniosło nas tutaj do jakiejś dziury, jakiegoś pomieszczenia, kurczę, dwa na dwa i, i po prostu z bedrocka, bo to jest bedrock, z tego co widzę, bo się nie da zniszczyć. Tak, no i nie wiem, co teraz zrobić. Albo możemy wrócić przez ten portal i, i postarać się jeszcze raz przejść przez portal i wrócić tamtego, no nie wiem, jak działa ten Minecraft do końca. Albo, nie wiem, tu jest jakiś guziczek, możemy zaryzykować w sumie, może dostaniemy jakieś itemki, albo jakieś informacje, czy coś, co mamy dalej robić. No nie wiem, bo naprawdę jestem zaskoczony teraz tym, że tutaj jakoś się pojawiliśmy. No ale cóż, no, chyba będziemy ryzykować, nie ma co. Dobra, więc klikamy. Wow, what? Co jest? Gdzie my jesteśmy? Jakie drzewo? Czy my jesteśmy... Czy my jesteśmy na jakimś skyblocku? Jej, naprawdę? Wow, wow, wow. No nieźle. No i co, teraz mamy skyblocka i po prostu tam to wszystko przepadło? Ja nie chcę tak. Ja chcę, żeby tam to wszystko wróciło. Zdobądź trzy diamenty, zrób farmę zboża. Tych zadań nie jest zbyt wiele z tego co widzę. Zrób mob grinder. Jej, no dobra, nie wiem. To co, zaczynamy skyblock? No to wygląda. O, kotlety mamy w ekwipunku. W ogóle, w ogóle straciliśmy cały ekwipunek i dali nam kotlety do ekwipunku, jak przeszliśmy przez ten portal już, to nie wiem. Dobra. Mamy takie itemki podstawowe tro-, trochę jak na skyblocku, więc... Ej, no chyba nie ma wyjścia, trzeba zrobić... Trzeba zrobić. Dobra. Mm, ale najpierw, najpierw. Najpierw to ja sobie zetnijmy drzewko, chociaż jakieś fajne takie drzewko, jakieś takie pomarańczowe. O! Jeszcze mamy achievement. No fajnie, wszystko nam się zresetowało. No to nieźle. Dobra. Wykopmy sobie trochę, trochę tego drzewka i no cóż, troszkę jestem zaskoczony, ale teraz chyba nie mamy innego wyjścia. Zaczynamy grę na skyblocku. Dobra, dalej już chyba nie dosięgnę. No jeszcze to można. No chyba nie mamy za bardzo wyjścia. Zaczynamy grę na skyblocku i... Jej, naprawdę nie wiem. Mam nadzieję, że... Nie wiem, może jak wykonamy te zadania, to wrócimy. Tam jeszcze coś jest, tam nie mam Optifine'a, to bym zobaczył.
Trzeba tam się, się dokopać po prostu. Dobra, póki co to sobie wyrównajmy tutaj teren, bo będzie ciężko, jak nie będzie tak e, równo zrobić pierwsze, co się robi na Skyblocku, czyli jak to się nazywa? Generator kobla, o właśnie, takie trudne słowo. I i cóż, no chyba będziemy musieli zrobić wszystkie te zadania. Nie jest ich zbyt dużo, widzę, bo tylko cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. No cóż, nie wiem. I co dalej? Jak zrobimy te zadania, to co? Nie wiem, nie wiem. Dobra. Tak czy siak, no nie wiem, jak to będzie. Ale dobra, spróbujemy jakoś to zrobić, tam nieważne. Nie poddajemy się przede wszystkim i trzeba zrobić tutaj. Dobra, tego kaktusa też sobie zbierzmy. Wow, myślałem, że mi spadnie. Włóżmy sobie go do skrzynki tymczasem. Nie, nie, nie. Dirt, dirt potrzebuję. Stone. Stone? Po co mi stone? A, jeszcze jedno piętro. W dół. Dobra. W ogóle jakie drzewo duże było. Teraz zostały już tylko liście, bo nie dosięgnę wyżej. Jej, no to co? Widzę, że tak jakby zaczyna się wszystko od zera na tej serii, tyle że na Skyblocku. Nieźle. Naprawdę, ja myślałem, że zwykle przejdę sobie przez portal, nie? Wrócę do domku, pojawię się w domku, w moim nowym domku, który wybudowałem i teraz wszystko chyba poszło na marne, bo jesteśmy na Skyblocku. No ale cóż, tu coś mamy, widzę. O, to jest żelazo chyba. Dobra, wyrównajmy sobie tutaj jakoś teren w miarę. Potem sobie to wszystko zrobimy z kobla. Póki co... Póki co z dirtu. Ja tu się nie chcę przywiązywać jakoś za bardzo, ja tu muszę znaleźć jakiś sposób, żeby wrócić. Wrócić do mojego domku, bo przecież tyle tam się narobiłem. Tyle tam jest jeszcze do zrobienia, a, a właściwie tutaj nas przeniosło na... No fajnie, nie mamy dirta. Trudno. Ale, a tu nas przeniosło na jakiegoś skyblocka. Dobra. Jeszcze jeden. Dlatego nie chciałbym się tu jakoś przywiązywać za specjalnie. Dobra. Mm, teraz zróbmy sobie... O, fajne pomarańczowe drewno. Zróbmy sobie crafting. Nie, znowu achievement. Tak, postawmy sobie go tak ładnie. Zróbmy sobie patyk i kilof i teraz będziemy robić generator kobla. Żeby sobie go go wykopać, potem zrobimy sobie lepsze kilofy i tak dalej, i tak dalej, jak to się robi na Skyblock. Jej, chciałem rozwalić skrzynię. Dobra. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście będzie Źródełko wody to jest pierwsze, co zrobię tutaj. Trzeba będzie niestety tak zrobić, bo źle wykopałem, ale to nic. Dobra. To nie musi być ładnie, bo no jak już mówiłem, nie chcę się tu przywiązywać, bo mam nadzieję, że zaraz jakoś wrócę. Dobra, jest lód. Jest woda, rozbijamy lód. Okej, mamy nieskończone źródełko wody. Świetnie. I teraz generator kobla przede wszystkim. Jak się go robiło? Chyba będzie nam potrzebne jeszcze trochę więcej miejsca. Na razie to nie widzę, żeby było. Jej, generator kobla. Jak się go robiło? Naprawdę nie wiem. Woda i lawa musi się wylewać. Wiecie co? Poczekajcie, ja zaraz sprawdzę, jak się robiło generator kobla. Dobra, jestem. Bardzo długo się męczyłem tutaj. Wstyd w sumie nie wiedzieć takich rzeczy, jak, jak zrobić generator kobla, no ale... I, i nadal nie wiem w sumie, czy to jest dobrze. Tutaj już nie mam żadnego dirta, już nawet użyłem tego stone'a. Już mi tylko dwa stone, znaczy trzy stone'y zostały, dwa użyłem. No i tak, jak teraz nie będzie działać, to już nie wiem. Dobra, chwila prawdy. Jest kobel. Uwaga. Teraz czy po zniszczeniu kobla nie zamieni się w lawę? Jest, tworzy, udało się, jest generator kobla. Tak bardzo się męczyłem, co prawda jeszcze nie zbiera, nie ma żadnego zbioru. Okej, jest. Dobra, zbierzmy sobie trzy koble. Jak na razie. Kobla będę sobie kopał teraz poza odcinkami. Może jakoś ogarnę w którymś odcinku jeszcze lepiej ten generator kobla. No ale mówię, jak najszybciej się stąd wydostać przede wszystkim z tego skyblocka. Jakie to jest wnerwiające. Tak, tutaj też sobie zasłonię. Dobra, jak najszybciej się wydostać z tego skyblocka i żeby wrócić tam, bo tam są moje domki wszystkie i tak dalej. Dobra, nie wiem w sumie ile już nagrywam, bo trochę mi zeszło na zrobienie tego generatora. A teraz, teraz sobie właśnie mogę trochę pokopać. Nakopmy sobie tak, żeby było na właśnie takie podstawowe itemki, czyli tak z dziesięć sztuk wystarczy. Chyba tak. Nie wiem, trzy na kilof, yy, trzy na siekierę to już jest sześć, siedem, osiem na mieczyk. No, to starczy dziesięć. Trzy na motykę nawet starczy, ale motyka to po co? Dobra. Mm, więc zróbmy sobie właśnie yy, teraz tego kilof. Zróbmy sobie siekierkę. Siekierkę, tak, najpierw trzeba zrobić patyki.
Dobra, patyki. Siekierka. Jest siekierka i mieczyk. Dobra, mamy jeden patyk, jeszcze jak zwykle niepotrzebny. Dobra, ułóżmy sobie to wszystko. Pochodnie gdzieś postawmy, bo tutaj będą moby, na szkle się nie da. Dobra, na razie tutaj sobie postawmy. Mamy źródełko, mamy generator kobla, czyli najważniejsze rzeczy. Mamy właśnie podstawowe itemki, dwa wiadereczka, możemy sobie chyba je połączyć nawet tak. E, siekierą, dobra, nie. Możemy sobie tak kopać teraz kobla. Chcę go widzieć. I będziemy, cóż, będziemy rozszerzać wyspę o kolejne tego, żeby zrobić te wszystkie zadania i zaraz sobie właśnie zobaczymy, jakie są te dokładnie te zadania. Za chwilkę, tylko nakopę tak z dziesięć. Znowu, dobra, jest dziesięć. Zobaczmy sobie, jakie tu są jeszcze zadania. Tak, a więc tak. E, zrób mob grinder. Zrób farmę zboża. Znajdź trzy diamenty, wow. I zrób hodowlę krówek. Hmm, hodowlę krówek. Ciekawe, skąd wezmę krowy. No nic, może się zrespią, yy, ale to i tak chyba musi być trawa. Mamy trawę, okej. Także wszystko w porządku. Boże, yy, dobra. Zaczynamy od następnego odcinka. Tutaj się ostro brać do roboty. Ja nakopę tutaj trochę kobla. Yy, żeby było tutaj co do roboty. Będziemy budować, robić te wszystkie zadania. Jak wykonamy te wszystkie zadania, to musimy po prostu wrócić, bo nie wiem. A, jeszcze chciałem zobaczyć, co tam jest, ale się chyba tam nie dostanę. Dobra, nakopmy sobie trochę tego kobla. Nakopmy sobie dwadzieścia sztuk, myślę, że starczy, żeby się tam dostać tylko. Chcę zobaczyć, co tam jest po prostu. Tam jest jakieś coś z bedrocka zrobione. Także zobaczymy zaraz, co to jest. No teraz jak zrobiłem sobie tutaj ten kamień, to dużo lepiej, dużo więcej się zbiera, chociaż i tak się pali. No ale to jest generator, to zawsze tak będzie. Dobra, mamy dwadzieścia jeden sztuk, więc możemy sobie tam przejść. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, tam już widzę jakąś skrzynkę. Także tam się też udamy kiedyś. Póki co, no... Póki co Skyblock, Skyblock, Boże. Dlaczego Skyblock w ogóle? Dlaczego my się tu znaleźliśmy? Dobra, widocznie tak miało być. A więc teraz sobie jeszcze pięć, cztery, trzy. O, akurat, dobra. Starczy. Co to jest? Odpowiadaj zgodnie z prawdą, nagrodę bierz tylko raz. Sobie go mam trzy diamenty. Zro- A, czyli jak zrobimy jakieś zadanie, to sobie tutaj klikamy. Nie ma, nie mala, nie mala. Jak zrobimy sobie jakieś zadanie, to sobie tutaj klikamy i po prostu to nam daje jakieś nagrody. O, no tutaj widzę command bloki. Dobra, wszystko spoko. Czyli, czyli co? Nie wiem.
Przede wszystkim trzeba zrobić te dwie zadania i te... No, wszystkie zadania trzeba zrobić i mam nadzieję, że się stąd wydostaniemy. Dobra, póki co to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo jestem zaskoczony, że tutaj się właśnie znaleźliśmy. Dobra, nie wyszło. Yy, mam nadzieję, że uda nam się stąd wydostać. Tymczasem do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku.